Wojciech Szczęsny z emeryta do gwiazdy sezonu. Teraz cały piłkarski świat zadaje jedno pytanie, czy Polak zostanie w Barcelonie na kolejny rok? Historia Wojciecha Szczęsnego w F C Barcelonie to gotowy materiał na film. Jeszcze rok temu oficjalnie zakończył karierę, a dziś jest jednym z najbardziej uwielbianych zawodników na Camp Nou. Został awaryjnie ściągnięty z emerytury i natychmiast stał się filarem drużyny Hansiego Flicka, zdobywając z klubem potrójną koronę na krajowym podwórku. Mimo upływu lat, pokazał klasę, charakter i niezawodność zarówno na boisku, jak i poza nim. Kontrakt Polaka wygasa z końcem sezonu, a przyszłość wciąż jest niejasna. Kibice nie mają wątpliwości, chcą, by Szczęsny został, ale media spekulują, że klub może rozważać inne opcje. Marc-Andre ter Stegen wraca do formy, a dziennikarze, jak Achraf Ben Ayad, przekonują, że Barcelona powinna mimo wszystko szukać nowego bramkarza. Ich zdaniem rywalizacja na tej pozycji to fundament w walce o trofea europejskie. Jedno jest pewne, Szczęsny już zapisał się w historii katalońskiego klubu. Swoją charyzmą, dystansem i skutecznością zdobył serca kibiców, którzy marzą, by ten niezwykły rozdział trwał dłużej niż jeden sezon. Czy Wojciech Szczęsny zostanie w Barcelonie i znów poprowadzi drużynę po sukcesy? Podziel się swoją opinią w komentarzu i subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić dalszego ciągu tej niezwykłej historii.